Cześć, mam na imię Marcin. Kolejny miesiąc za nami, więc kolejne podsumowanie dla Piotrka i grania w chmurach. No słuchajcie, murowany kandydat na grę miesiąca do, do tej pory do mnie nie dotarł, czyli Scythe, więc muszę wybrać coś innego. W coś grałem w tym miesiącu, niestety to nie było za dużo. W co ja grałem, Aga? Weź rzuć mi jakimś tytułem, w co graliśmy? Przenośni, niedosłownie. To było Imago. A, gra imprezowa od Rebela, bardzo fajne, przezroczyste karty, fajny koncept. Nawet zrobiłem krótką recenzję. Dobra, rzuć mi czymś innym, teraz, tym razem złapię. To jest W cieniu tronu, gra, do której nie mam pudełka. A, śmieszna karcianka, bardzo proste zasady, ładne grafiki. Też będzie pewnie niedługo jakaś recenzja, ale może nie to. Nie! Tym nie rzucam, to mi podaj. Pożyczone. Spirits of the Rice Paddy. Fajna gra, która będzie na Wspieram to w następnym miesiącu. Euro o uprawianiu ryżu, tym też nie rzucaj. Quadropolis, gra od Days of Wonder, które jak zawsze pięknie wydane, przezroczyste miple, kosteczki, takie euro o budowaniu, o budowaniu miasta. No ale czekajcie, bo czas mnie goni, Piotrek prosił, żeby się wyrobić w dziewięćdziesięciu sekundach. No to tak, to moją grą miesiąca